To tak by działało.
Aha.
Przysłowiowego oczywiście, jakby... Wiesz. Tak jak tam jest.
Cześć Ineso.
Chciałbym.
Było. Ale to się chyba zepsuł, wiesz?
No...
Tak wszyscy...
No ta. Wariatka, co nie?
No.
Nawet nie spojrzała w prawo.
Ale ty zapanowałeś nad sytuacją.
Jak zawsze. Ze mną jesteś bezpieczna, nawet bez zabezpieczeń.
Zaraz mnie pokurwi.
Mówisz? A je... jak to działa wtedy?
Ja jestem wariat na maksa, ale zawsze rozsądny.
Mhm.
W tym, co robię.
Kurwa, ten Meduska to jest dobry kasztan. Dziki kasztan to jest, widzowie jednak. Alvaro dziki kasztan.